Po raz kolejny Stowarzyszenie Zielona Dębica zorganizowała wyprzedaż garażową. Na parkingu koło Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji swoje dawne ubrania, książki, zabawki, gry planszowe, biżuterię, ceramikę odsprzedawali ci całkiem młodzi i trochę starsi ludzie.
Bardzo się cieszymy, że dębiczanie dobre rzeczy, bo naprawdę są tu do, dobre rzeczy z metkami, nawet nowe, nie wyrzucają, bo już na przykład wy, ktoś wyrósł z czegoś, kto, dzieci, dzieci już się nie bawią jakimiś zabawkami. Nie wyrzucają tych rzeczy, tylko próbują znaleźć drugie życie dla danych rzeczy i spróbują znaleźć następnego właściciela. Jest, są wymiany między, między osobami, które tu przyjechały, są kartki oddam za darmo, są rzeczy, które są naprawdę po dwa pięć złotych, niewiele, są symboliczną kwotę i to nas cieszy, że nie zaśmiecamy tego naszego świata, naszej ziemi, tylko staramy się dobre rzeczy jeszcze raz używać.
Głównym celem jest po prostu nie wyrzucanie rzeczy. Chodzi o to, żeby wszyscy byli świadomi tego, jak łatwo produkuje się odpady i to, że można wykorzystać po raz kolejny rzecz, która nadaje się jeszcze do tego używania. Można ją zbyć za darmo, można ją sprzedać. Tutaj naprawdę ceny są bardzo niskie, sprzedawcy wcale nie liczą na dużą sprzedaż, tylko bardziej chodzi o to, żeby tą, ta rzecz jeszcze do kogoś trafiła, ponieważ to są rzeczy sprawne, to są rzeczy niektóre nawet wręcz nowe, a śmieci jednak bardzo dużo. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku statystycznie na każdego Polaka przypadało trzysta pięćdziesiąt pięć kilogramów rocznie, tak, w ciągu tego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. I tak województwo podkarpackie nie najgorzej, dwieście czterdzieści trzy kilogramy śmieci, także chcemy jeszcze to obniżać wciąż, żeby, żeby nasze otoczenie było wspólnie, wspólnymi siłami, żebyśmy dbali o to otoczenie.
Niektóre przedmioty wyjątkowo wartościowe, jak choćby atrakcyjna odzież dla pań. Swoje zabawki pod opieką rodziców sprzedawały dzieci.
Dwa misie i jeden plecak.
Czy jesteś zadowolona z tego?
Jestem bardzo zadowolona.
To chyba nie są duże pieniążki, dwa misie, jeden plecak.
Nie są, z czego jeden poszedł jeszcze na wymianę za takie girlandy. Ale jestem z siebie bardzo dumna.
Jak pani ocenia taki pomysł, że tutaj...
Super, bardzo super. Naprawdę polecamy każdemu, jeśli ktoś ma coś, zalega w domu, bo wiele rzeczy takich mamy. Komuś się zawsze to może przydać. Zawsze warto przyjechać, po prostu spróbować swoich sił. Także bardzo mocno polecam, gorąco. W następnym miesiącu też będziemy.
Kolejne wyprzedaże garażowe zaplanowane są na siedemnastego sierpnia, dwudziestego pierwszego września oraz trzydziestego listopada przed Mikołajkami. Ta ostatnia już nie na powietrzu, tylko w budynku Domu Sportu.